Dobra, słuchajcie, wracam do was. Wygląda na to, że udało mi się przekminić po drobnym wsparciu, gdzie może się znajdować karta magnetyczna, albo przynajmniej gdzie jest jakieś inne miejsce, w którym jeszcze nie byłem, a do którego powinienem pójść, więc właśnie to jest to miejsce, które skrupulatnie omijałem. Widziałem wszystkie możliwe drzwi poza tymi, więc wygląda na to, że idziemy dalej. Także sorry za tamtą przerwę. No to lecimy. Dobra. Widzę jakieś papiery. Kolejne papiery. Aby wychylić się, przytrzymaj Q lub... Aha, mogę tak się wychylać. O, tam ktoś jest. No i co ja mam teraz niby zrobić? Mam do niego podejść, jakby nigdy nic? Zapytać? Nie, to trzeba zrobić takie coś. Halo, proszę pana.
Wiesz co, dam ci czekoladki na rozluźnienie.
Tak, tak. Kojarzysz ten motyw, jak jest w horrorach. Halo, proszę pana. Dobrze się pan czuje? Proszę pana. To ja potem zjem tą czekoladę, bo się nią zakrztuszę. Proszę pana. Halo.
On jest chory psychicznie, on cię nie słyszy.
Ja nie ufam grze pod tym względem.
Ani cię nie rozumie.
O! Tutaj też są jacyś panowie. Co to?
Masz zjedz czekoladę.
A, dziękuję. Jakie brzydki.
Co on taki spalony?
Dlaczego on nie ma rąki, ma mózg na wierzchu?
O.
Nagram was. Witam.
Ej, bo on nie ogląda telewizji. Zobacz. On ogląda krew.
Jesteście, kurwa, tacy brzydcy.
Znalazłeś tą kartę?
Wiesz, to nie była potrzebna chyba. Nie znoszę otwierać drzwi.
On pewnie też nie żyje. Mam! Mam kartę. Jo jebie. On chyba nie żyje. Tylko ja nie wiem, czy tam ci goście nie będą chcieli mi zrobić kuku.
Tu masz a nie, ten. Nie schody. Sam.
No dobra, muszę wrócić. Tak?
To nie tu?
Ja muszę teraz przejść obok nich. Wiesz co, ja może przebiegnę obok nich? Może, biorąc pod uwagę, że mam kartę, to teraz... Pierdolę, biegnę. Obok ciebie też przebiegnę. O kurwa mać! O! Spierdalaj! O! Won! Ja pierdolę! Won! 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 Puść mnie! Puść, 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 puść! Kurwa, spierdalam stąd. O! O! On biegnie za mną? Nie.
O kurwa. No się czekolada nie zakrztusiłam.
Ty, ale ty bez słuchawek jesteś. Kurwa, spierdalam po tą kartę. Będę biegał.
Co, może dobrze, że jestem bez słuchawek.
O! Biegnę po kartę, biegnę po kartę, biegnę po kartę. Znaczy biegnę do drzwi. Co to kurwa jest? Dobra, karta, karta, karta. Dobra, tutaj zaszedłem już w poprzednim odcinku, więc mam to w dupie. Używam karty. Wchodzę. Zamykam. Uff.
Czemu to są cienie?
Jakie cienie?
Twoje cienie.
Jakie moje cienie?
Ogólnie jak biegasz na ścianach są.
No a dlaczego ma nie być? No światło generuje cień.
No bo... Nie, no bo ale to jest straszne.
Aha, aby się ukryć. Spoko. Klawiatura. Tak, myślę, że powinienem użyć w tej chwili klawiatury. Usiądę sobie, jakby nigdy nic. I zobaczę, co się dzieje ciekawego. Dobra, włamuję się.
Ty, a jak on cię złapał, to coś klikałeś?
Nie. Znaczy odruchowo klikałem. LOL. Jaki Astaroth. Świetnie.
Zapisuję. Zostaw.
Zestartuj generator w piwnicy. Aha, znaczy się, że nie ma światła.
Chowaj się w szafie. Schowaj się w szafie, szybko się schowaj w szafie.
Szafa jest zamknięta.
Nie podejmuj walki.
O!
Ktoś próbuje ci...
O!
Nie podejmuj walki.
Co to kurwa jest?
Nie podejmuj walki.
Myślisz, że naprawdę chcę podjąć walkę? Prosiaczek.
O kurwa.
On mnie nazywa
O kurwa.
O! Nasza szafka jest następna.
O kurwa.
Wyszedł.
Słuchajcie, mówcie sobie co chcecie, ale nie ma nic gorszego w grze niż brak broni i konieczność ukrywania się. To po prostu ryje banie. Co, mam wyjść?
No tak, poszedł już sobie. Pamiętaj, żeby nie podejmować walki.
Świetnie. Myślę, że powinienem użyć...
Powinieneś to nagrać w ogóle.
Ja cały czas nagrywam. Aha, mam iść do piwnicy. Piwnica była...
Ja on gdzieś stąd wyjdzie. Ja chyba jednak nie chcę w to grać.
Nie, jest mi łatwiej z tobą. Dobra. Do piwnicy mam iść teraz, tak? No sobie jakby nigdy nic, pójdę do piwnicy.
Ale zapierdalasz.
Ty, strach daje siłę.
Ej, coś tam stoi?
Nie.
Wyglądał jak człowiek.
Wszystko wygląda jak człowiek. Idę do piwnicy, idę do piwnicy, idę do piwnicy, idę do piwnicy.
Ale on zapierdala.
Jakby nigdy nic, pójdę sobie do piwnicy. Śmiechem żartem, ale ja...
A gdzie ten grubas w ogóle?
O, on został gdzieś na górze chyba, wiesz? Śmiechem żartem, ale po tej grze to ja będę się naprawdę sam bał schodzić do piwnicy. Dobra, idę do piwnicy. Nic tu nie ma ciekawego. Aha, mam zrestartować generator. Gdy idziesz do przodu, naciśnij spację, aby przeskoczyć obiekt. Dobra, zaraz spróbujemy to zrobić. Ok, przeskoczyłem obiekt. Dobra, może będę się zachowywał cicho.
Co to?
Generator. Tam musimy iść.
Jesteś pewien? To tablica wygląda.
Nie, to jest generator prądu.
A, no.
Także jakby nigdy nic, sobie po prostu przeskoczymy. Odpalimy ponownie generator. Przecież nic się nie stanie, jak odpalę generator. Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik. No kurwa mać. A gdzie są pompy ciepła? Wspaniale. Pompy ciepła. Gdzie mogą być pompy ciepła?
To nie to.
Dobra, znajdziemy.
Za drzwiami?
Myślę, że to jest całkiem możliwe.
O tu.
Świetnie.
Nie, nie.
Zamknę za sobą drzwi. Kończą mi się baterie.
O to?
Nie, to nie to. Naciśnij, aby się ukryć. Aha, to znaczy, że jak...
O tutaj jest chyba. A nie.
Nie. Ale to jest dobry motyw, żeby tutaj w razie czego... A, tu.
O to właśnie. Turbina? Nie, co to jest?
Uruchom pompę.
Pompa, no pompa.
Dobra, działa pompa. Dobra, znaczy się jest dobrze.
To w drugich drzwiach pewnie będzie jakoś. Gdzieś tam dalej.
Ej, coś tu idzie.
Co ty pierdolisz, ten grubas?
Kurwa, nie wiem. Cicho. Cicho, cicho.
Tam mogłeś się schować, wiesz?
Schowam się. Schowam się cicho. O kurwa! Ja pierdolę! Idę stąd.
Cicho, cicho, cicho.
Kurwa, nic nie widzę.
Zabiję cię. Zabił cię?
Nie wiem. O kurwa.
Ej, tu można umrzeć?
Nie wiem.
Ej, zamykaj się.
I to tak po prostu? To koniec gry jest?
On cię zabił?
Tak, on mnie zabił.
Zabił cię. Ej.
Spoko, to znaczy, że mam się przed nim ukryć w razie czego.
Tam gdzie zapalałeś tego. A gdzie ty w ogóle jesteś teraz?
Wróciłem gdzieś. Aha, dobra, już widzę. Tutaj jest...
Ej, wiesz co? Ty powinieneś z powrotem wrócić tam, gdzie uruchamiałeś pompę i tam się schować.
Ta, i schować się w szafce. Dobra, no to dobra.
I on, wiesz,
No to tutaj teraz uruchom dwie pompy ciepła.
w momencie, kiedy on będzie szedł, nie?
Kurwa, najgorzej jest to w tym wszystkim, że kończą mi się baterie w tym noktowizyjnym tym kamerze.
Tam gdzieś jest do ukrycia się, nie?
Dobra. Aha, i tutaj teraz tak włączam.
Włączasz. I tutaj on będzie szedł, więc spadaj z powrotem.
I słyszę tego chujka. Dobra, cicho, cicho, bo nic nie słyszę. Dobra, wszedł jebany.
Dobra, spadaj. Zamykaj drzwi i się ukrywaj.
Wspaniale. Po prostu świetnie.
I poczekaj, aż ten zacznie cię szukać. I se pójdzie. Idzie?
Nie wiem, nie słyszę. Coś idzie. O!
A, widzisz?
Szkoda, że ty tego nie słyszysz.
Całe szczęście.
Idzie. Ta, pewnie wyłączy to, co włączyłem. Kurwa, zagląda jebany. Może wyłączę kamerę, bo może on zobaczy czerwone światełko.
No ale... Ty, no ale jak on zagląda, to jak się przed nim schować? Poleciał przez tego, nie?
Najgorsze jest w tym wszystkim to, że ja nie wiem, kiedy mam wyjść. Ale myślę, że chyba wyjdę teraz. Skoro poleciał...
Nie słyszy, a nie słyszysz go już?
Nie. Dobra, wychodzę, no co ja będę.
Patrz, jak się wpierdolił. Drzwi rozjebane.
Kurwa, spierdalam stąd!
Dlaczego on tutaj znowu był? Ej, dlaczego on tu...
Chcę wejść, chcę wejść, chcę wejść do szafki.
Dlaczego on... Dlaczego?
Chcę wejść! Kurwa! O!
Ej!
Jak mam uciekać? Jak mam uciekać? Jak mam uciekać? Jak mam uciekać?
On cię zabije, on cię zabije, on cię zabije, on cię zabije, on cię zabije.
Dobra, uciekam spokojnie, spokojnie, uciekam, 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 uciekam.
On cię zabije.
Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
O Jezus Maria.
O!
O! O!
O, biegnie za mną, kurwa!
Uciekaj stąd. Jak przed nim uciec?
Muszę się schować gdzieś.
Jak przed nim uciec?
Nie wiem, schowam się tutaj i mam nadzieję, że mnie nie znajdzie.
Nie schowasz się. O Jezu.
O!
Halo?
Ja pierdolę. Uuu. Dobra, może mnie nie usłyszy i nie zobaczy. Mam taką nadzieję. Ja pierdolę. Ja pierdolę. O! Zabił mnie.
Jak cię zabił?
Zabił mnie. Nie za bardzo rozumiem, jak mam się przed nim ukrywać. Podczas kiedy
A co, dorwał cię?
dorwał mnie, uciekałem przed nim.
Złapał cię? Ej, bo może ty musisz, słuchaj, a weź spróbuj z innej strony włączyć tą pompę. Nie idź tam, tylko tam.
A tutaj nie ma dwóch pomp chyba.
Jest! Cofaj się. O tam, o, naprzeciwko. Tam jest drugie wejście. O tutaj, widzisz? Może stąd zacznij.
No dobra, są dwie. Aha, bo mam włączyć dwie pompy ciepła, tak?
Może stąd. Widzisz? Może stąd zacznij.
Jasne, zajebiście, świetnie.
Widzisz? To jest jedna.
No dobra, włączę ją. I od razu pobiegnę do tamtego drugiego pomieszczenia.
Ty, a właśnie, a gdyby tak włączyć jedną i drugą naraz i ten generator, może on ucieknie.
Właśnie chcę to zrobić. Włączyłem.
Dobra, i chowaj się do szafki.
Chowam się do szafy. Chowam się do szafy. Nie ma mnie.
Idzie?
Nie wiem.
A wiesz, że on otworzy tą szafkę?
A skąd wiesz, że to ta szafka?
No bo tak mi się wydaje.
To jak otworzy, to ucieknę.
Nie uciekniesz, bo on cię zabije. Idzie?
Nie wiem, na razie nic nie słyszę.
Idzie, jest! Kurde, widać go, jest. I on otworzy tą szafkę. On otworzy...
Nie otworzy tej szafki, otworzy szafkę obok. Widzisz? Otworzył szafkę obok, a tą na pewno oleje. Mam rację? O, poleciał prosto do nieba.
Uff.
No dobra, włączyłem dwie tamte dwa generatory. I co teraz?
No i teraz powinieneś włączyć... Nie, pompy włączyłeś, teraz generator powinieneś włączyć.
Znaczy włączyłem dwie pompy, ale gdzie jest generator?
Może jeżeli włączysz generator, to on ucieknie. Może on się przestraszy.
Ta, na pewno. Ja się go przestraszyłem póki co.
No bo jak on z tobą biegnie przez całą drogę.
Dobra, cicho. Skradamy się.
Gówno, jajco, to nie uda się.
To co, mam biegać?
On cię złapie.
Dobra, cicho.
Słyszysz go? O, to on?
Dobra, tak, to jest on.
Ty, idzie. Poszedł se? Poszedł se.
Poszedł w tamtym kierunku, to ja sobie po cichutku
Idź, włącz generator.
przejdę. Okej, widzę tam.
Kurwa, nie! O Jezus! Generator powinieneś włączyć, a nie...
Cicho bądź.
Chyba mnie usłyszał. Dobra, nawet na pewno mnie usłyszał.
No i co? Znowu będzie to samo. No i cię zabiję.
Dobra, cicho, nie zobaczy mnie. Schowałem się pod biureczkiem.
Zobaczycie. Zobaczycie.
Pewno mnie nie zobaczy.
No, jak cię nie zobaczę, jak on tutaj wlazł.
O!
On tu wlazł.
No i jak ja mam wyjść? Jak ja nie wiem, gdzie on jest. Wiecie co, w tej grze powinien być tryb taki dla srających się w gacie, gdzie masz mapę, gdzie oni są. O, boję się wyjść.
Ale ja nie wiem, czy...
A, tu jest jakaś szczelina, mogę spróbować przez nią przejść. Nie widzę innego wyjścia.
Generator powinien... O, książka jest jakaś.
Dobra, poczekaj. Ja właśnie chcę ją wziąć, tylko nie wiem, czy on mnie nie zobaczy. Dobra, świetnie. Wspaniale. Tylko nadal muszę włączyć generator. A on tam gdzieś jest.
Czyli powinieneś włączyć i uciec, nie?
Jak mam wymienić baterię? Aha, R.
Wiesz, że ty się tutaj nie schowasz nigdzie.
Wiesz, że ja nie wiem, gdzie on jest?
A nie słyszysz go?
Nie.
To znaczy, że go nie ma tutaj.
Ty geniuszu. To znaczy, że go nie widzę. To znaczy, że nie wiem, gdzie on jest. A to znaczy, że muszę włączyć generator. Dobra, tu go nie ma.
Jezus, twoja ręka była?
Ta. Jeżeli go nie ma tutaj...
To leć naprzeciwko.
Tak, i włączę generator. To jest świetny pomysł.
Szybko, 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 szybko.
To jest świetny pomysł. Włączam generator. Aha.
Uruchom dwie pompy cię. To już uruchomiłeś.
Nie, właśnie, ale jeszcze muszę uruchomić dwie pompy ciepła. Gdzie on jest?
Ale przecież uruchomiłeś.
Dobra, cicho bądź. Idzie.
O nie, nie.
Spierdalam stąd. Dobra, ja go wykiwam. Pobiegnę sobie tędy, jakby nigdy nic. Zamknę za sobą drzwi zaraz. Na pewno mnie nie znajdzie.
Dobra,
Wchodzę do szafki, której mnie nie znajdzie.
no i on już tutaj jest.
Nieprawda. On mnie nie widzi.
Widziałam go.
Ja go też widziałem, to nie znaczy, że... Nie ma go chyba.
O, jest, o, chodzi.
Poszedł, nie zauważył mnie. O. Dobra. Teraz sobie wyjdę, jakby nigdy nic. Dobrze, że tu jest ciemno. Bateria. Bateria zawsze spoko.
Tutaj ciemność jest moim sprzymierzeńcem. Oni mnie nie widzą.
Ty, ale mi się wydawało, że ty włączyłeś te pompy ciepła.
Nie. Włączyłem dwie pompy ciepła, a muszę włączyć coś jeszcze, żeby w ogóle uruchomić generator.
No to ja nie wiem.
Po prostu idę przed siebie. Dobra, bateria. Zmienimy baterię. Żebyśmy cokolwiek widzieli. Aha, to tutaj na tym polega właśnie ładowanie amunicji w tej grze. Dobra. Ja sobie po cichutku będę się skradał. Dobra, przechodziłem przez to przechodziłem.
Tak, przechodziłeś, tylko że krążysz cały czas w kółko.
Dobra, spokojnie. Ja nie krążę w kółko.
A jak on się zbliża...
Widzisz? Electric Room. Ja tam muszę iść.
Ej, ale jak on się zbliża, to ty go słyszysz?
Nie, nie słyszę go.
Jak ty go nie słyszysz? Powinieneś go słyszeć.
Ale go nie słyszę. Dobra. I tutaj powinienem coś włączyć na pewno. Kolejna bateria. O kurwa, co ja mam włączyć tutaj? Aha, tutaj.
Tam coś jest.
Dobra, myślę, że najlepiej będzie jak otworzę to i schowam się do szafy.
I do szafki.
Schowam się do szafki i poczekam, aż przyjdzie.
Może wcale nie przyjdzie.
A nie, ja dopiero teraz muszę pójść włączyć ten generator. Musi przyjść. Ja muszę wiedzieć, gdzie on jest. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie on jest. To co? Wychodzę. O kurwa! Nie widzę nic, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę.
Zabił cię? Zabił cię? Zabił cię? Zabił cię, zabił, kurwa, zabił cię.
Kurwa. Nie, nie, spokojnie. Kurwa.
Zabił.
Chcesz spróbować?
Nie, ja wolę obserwować.
Ty, ja wolę obserwować.
<laughs> Dobra, ja myślę, że w następnym filmiku spróbuję to może przejść.
Słuchajcie, ja potrzebuję przerwy.
O Jezu.
Ja myślę jedno. To będzie ciekawa seria. To będzie na pewno ciekawa seria.
Dlaczego on w ogóle...
Słuchajcie, powiem wam...
Powiedz mi, dlaczego on przyszedł, kiedy ty wyszedłeś? To tak specjalnie.
Nie wiem, ale powiem wam szczerze. Wiem, że to już powtarzałem wielokrotnie, ale dawno się tak nie <laughs> zasrałem. Będę grał w tą grę w pampersie.
Słuchajcie, dwa pierwsze odcinki. Myślę, że warto w to zagrać. Szczególnie potęguje na pewno efekt grania po ciemku i koniecznie, koniecznie, słuchajcie, grajcie w słuchawkach. To jest zupełnie inny motyw w tym momencie. Także słuchajcie, potraktujmy te dwa pierwsze filmiki jako w zasadzie jeden, bo poza tymi problemami z kartą magnetyczną ogólnie chyba żadnych tam większych problemów nie było. No i myślę, że w następnym odcinku znowu spróbuję powalczyć z tym generatorem. Także trzymajcie się, na razie i do usłyszenia w następnym filmie z serii Zagrajmy w Outlast. Pozdrowionka!